Siemanko, witam Was wszystkich na moim kanale. Dzisiaj kolejny odcinek z grzybów. Dostaliśmy na miarę nową, nową miejscówkę, także nie przedłużając, ja jestem Paviu i zaczynamy. Ale piękny borowik. Piękny jest.
Jak się cieszysz?
Hehe. Jak się cieszę. To są piękne prawdziwki, borowiki piękne. Proszę go. Tu jeden. Tu drugi, najładniejszy.
Oj, to muszę zdjęcie zrobić.
Trzeci. Tutaj trzeci. Tutaj czwarty. Pięknie. I na dole tam jest taki duży piąty, ale już za duży. Troszeczkę, ale ładne. Zbieramy, zbieramy, zbieramy borowiki. Piękny borowik. Zaczynamy się rozkręcać i idziemy w dobrą stronę. Ale piękna kania wyrośnięta. Nie, po, nie pogardzimy nią w takim razie. Proszę jaka. O! Tam jest jeszcze lepsza. O kurde, rzeczywiście, tam to są ogromne. Piękne. Troszeczkę się trzeba utrudzić tutaj, żeby te borowiki powyrywać. A, kurde, wiedziałem, że tak się stanie. Spadł mi. No, ten już jest konkretny okaz, ale jaki śliczny kolor ma. O, nie spodziewałem się, że jest taki ładny. To może tu też jakiś wyrasta z tej strony? Gdzieś spod tej trawy. Kozaki. Lubię takie miejsca.
No, kolejny koźlarz babka w takim miejscu. O. Ładny. O! Dwa kolejne.
O, trzeba zrobić zdjęcie.
Temu zdjęcie? Obu czy jednemu?
No, obu, jednemu.
Temu. Bo fajnego masz kamienia z tyłu. Mój fotograf akcji. No dobra, to jest spoko lasek, znaczy już się kończy chyba. Ale tu jest, patrz.
No mówię, tu znalazłam te dwa z tamtej strony, więc ich tu będzie dużo.
Aha.
Wiesz?
Tam jest jeszcze jeden.
No.
Tu też jest, patrz ty. No się pojawiają.
O nie, tylko zostaw, bo będzie ładne zdjęcie.
Mhm. O nie. Aha, ty nie masz noża.
No.
Ja mam nóż.
Tam też był jeszcze jeden.
No to rozejrzyjmy się.
W końcu znalazłam jakieś ładne miejsce.
Pięknie, gratulacje Mika. Teraz jak, jak się dobrze trafi na miejsce jakieś, to wszystkie grzyby już rosną, naprawdę. My tu mamy każdego rodzaju grzyba w koszyku, tak więc no można powiedzieć, że już prawie, prawie wysyp. Hej, kija mi nie wzięłaś?
O kurde, nie. Sorki.
Bez kija to nie ma roboty.
Co?
No niezłego go znalazłaś. A ja przechodziłem wtedy przed sekundą i, i w ogóle go nie widziałem, także wstyd. Utnę to. Ale najpierw mu utnę nóżkę. Wszystko w tym miejscu jest ekstra.
No to jest pięknie.
Wow, ale stado, stado kurek tutaj znalazłaś. Pięknie. Będzie znowu na sosik. Pieprzniki tak zwane. Kurki, pieprzniki. Jak ktoś wie, gdzie szukać, to może całe, całymi koszami zbierać, ale osobny odcinek zrobiliśmy tutaj z kurek, także odsyłam Was, jeżeli chcecie obejrzeć.
Zbieramy już się do domu, no nie wiem, bo piątą, chyba gdzieś piątą godzinę jesteśmy w lesie, także żeby to wszystko nazbierać, to musieliśmy się troszkę nachodzić. Nie ma, nie ma wysypu, prawdziwków może znaleźliśmy, nie wiem, z dziesięć piętnaście sztuk, tak, no to kozaki, koźlarze, babka, czerwone, do tego kanie żeśmy kilka znaleźli i, no i kurek dość sporo. Także no jeżeli Wam się podobają tego typu treści, które umieszczam na kanale, to bardzo proszę Was, żebyście zostawili łapkę w górę i subskrypcję na dole, żeby nie pominąć kolejnych materiałów. No a na dzisiaj się już z Wami żegnamy i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, cześć!